Witam z Chicago, Robert Szabla. Zapraszam na program Rozmowy przez Ocean. Dzisiaj naszym gościem jest Ryszard Schnepf, były ambasador Polski w Waszyngtonie, historyk, iberysta, wykładowca akademicki. Witam serdecznie, panie ambasadorze.
Kłaniam się pięknie i wszystkim rodakom, nie tylko w Chicago, w całej Ameryce.
To co, znowu pan zostanie ambasadorem?
No, w dyplomatycznych obyczajach raczej się to nie mieści, chociaż zdarza się. Na ogół się nie powtarza tej samej placówki po raz wtóry, chociaż w wyjątkowych zupełnie przypadkach, ale ja nie jestem pewien, czy ja należę do tych wyjątkowych przypadków, więc bardzo bym chciał, w tym sensie, że niezwykle ciepło wspominam Waszyngton, te kontakty, które wówczas myślę, że były bardzo owocne. No i wspominam bardzo dobrze spotkania z Polonią <clears throat> w Chicago, w Nowym Jorku, Memphis, Seattle, Houston, Dallas, Miami, Gainesville i tak dalej. <clears throat> Odbywałem ponad 30 podróży rocznie do różnych miejsc i wszędzie byli Polacy i bardzo serdecznie mnie przyjmowali.
Rozumiem, że ponieważ będziemy mieć za chwilę najprawdopodobniej zmianę władzy w Polsce, to pan przyjąłby znowu propozycję zostania ambasadorem. Jeśli nie w Stanach Zjednoczonych, to na przykład w Kanadzie, w Wielkiej Brytanii albo w ONZ-cie?
Myślę, że wszelkie dywagacje na temat jakichś nominacji, personalnych wskazań na tym etapie no, są przedwczesne bardzo. Oczywiście miło mi słyszeć, że jak rozumiem, widziałby mnie pan w tych wszystkich miejscach wspaniałych, które pan wymienił. Natomiast w tej chwili to, co zajmuje,
Myślę, że nowa koalicja by pana widziała. Ja akurat nie mam tu nic absolutnie do powiedzenia.
to się okaże, to się okaże. Natomiast w tej chwili naszym zmartwieniem, także mówię o wyborcach, którzy głosowali za zmianą, jest po prostu utworzenie rządu. Z tym są pewne perturbacje. Jeżeli tylko pan prezydent zechce, to może tę ścieżkę ułatwić i nie opóźniać powołania rządu, co jest tak ważne w sytuacji, kiedy toczy się wojna na naszej granicy. Sytuacja na Bliskim Wschodzie, nie muszę Państwu mówić, jest bardzo napięta. Generalnie rzecz biorąc, świat nie jest łatwy, więc no, powołanie nowego rządu, który będzie mógł podejmować decyzje, jest niezwykle istotne i w tej chwili czekamy na to, czekamy na rozstrzygnięcia, a kwestie personalne, no, zostawiam to liderom partii, które wybory wygrały.
Donald Tusk został dzisiaj przez zarząd Platformy Obywatelskiej wyznaczony na nowego premiera jako kandydat tej partii. Trzeba jeszcze na to oczywiście zgody Trzeciej Drogi i Lewicy, ale to jest chyba już tylko formalność, tak mi się wydaje. To jest dobry kandydat całej opozycji, pana zdaniem, Donald Tusk?
No, dobry to jest mało powiedziane. Ja bym powiedział, że to jest jedyny kandydat, który ma tak ogromne doświadczenie. Także w negocjacjach jako przewodniczący Rady Europejskiej no, poznał z własnego doświadczenia, co to znaczy wypracowywanie jakiegoś kompromisu w tym szerokim gronie państw członkowskich Unii Europejskiej, gdzie bardzo trudno, są różne interesy i bardzo trudno jest osiągnąć wspólne stanowisko. Więc jest to absolutnie klasy światowej polityk. I powiem od razu, bo jestem świeżo po oglądaniu jednego z programów, w którym właściwie partia Szymona Hołowni też wyraziła swoje stanowisko, że jest to naturalny kandydat na premiera koalicji nowej, a Lewica już wcześniej właściwie taki sygnał dała, że w oczywisty sposób akceptuje no, lidera największego ugrupowania w tej koalicji. Także myślę, że to w tej chwili jest zupełnie oczywiste.
Pan poseł Borys Budka powiedział dzisiaj, że Donald Tusk już w przyszłym tygodniu poleci do Brukseli, gdzie chce się spotkać z przywódcami państw europejskich, żeby rozmawiać w sprawie między innymi KPO dla Polski. I też Borys Budka powiedział, że tylko Donald Tusk gwarantuje odbudowę pozycji Polski na arenie międzynarodowej. Więc tak, pierwsze pytanie, czy nie jest to za wcześnie, żeby jeszcze zanim zostanie oficjalnie premierem Donald Tusk latał do Brukseli? A drugie, czy zgadza się pan z posłem Budką, że tylko Donald Tusk gwarantuje odbudowanie, jak to określił, pozycji Polski na arenie międzynarodowej?
No zacznijmy od pierwszego rzeczywiście, czyli sprawy niezwykle ważnej, funduszy europejskich na odbudowę po okresie pandemii i zapaści gospodarczej. I po pierwsze, każdy może jechać do Brukseli, to co do tego nie ma żadnych wątpliwości. Ja mogę jechać, pan może jechać, wszyscy właściwie możemy jechać do Brukseli, jeżeli tylko stać nas na bilet i jeżeli mamy taką ochotę. Natomiast Donald Tusk obiecał wyborcom, że będzie to pierwsza sprawa, którą załatwi i że to będzie szybko. Więc rozumiem, że ta wizyta w Brukseli ma na celu przygotowanie gruntu pod szybkie decyzje w momencie, kiedy rząd zostanie uformowany. To jest bardzo, powiedziałbym, inteligentny zabieg. Mamy do czynienia z politykiem, mówię o kandydacie na premiera, który jest powszechnie znany nie tylko w Europie, ale i w Stanach Zjednoczonych. Ja bardzo dobrze pamiętam, byłem wówczas ambasadorem, kiedy premier Tusk, tak pozwolę sobie nazwać, ponieważ był również premierem, nie wyprzedzając wypadków i tej nowej nominacji. Otóż premier Tusk był z wizytą w Waszyngtonie jako przewodniczący Rady Europejskiej i był przyjmowany przez najważniejszych, najwyższych urzędników państwa amerykańskiego. Reprezentował wówczas całą Unię Europejską. I muszę powiedzieć, że napawało mnie to wówczas dumą i zrozumiałem, choć nie było to dla mnie zaskoczeniem, że Donald Tusk dysponuje atutami, których nie ma żaden inny polityk, jeśli chodzi o komunikację właściwie z czołowymi postaciami współczesnego świata, ponieważ miał już z nimi kontakt. Ja mogę tylko powiedzieć, że pamiętam, a towarzyszyłem wówczas premierowi Tuskowi jeszcze jako wiceminister spraw zagranicznych. Byłem na szczycie Unia Europejska, Azja w Pekinie i premier Tusk wówczas poznał liderów też chińskich. Byliśmy w Ameryce Łacińskiej, poznał wielu prezydentów Ameryki Łacińskiej, a jako przewodniczący Unii Europejskiej, przewodniczący Rady Europejskiej, no, był już liderem nie tylko w formacie krajowym, polskim, ale europejskim. I rzeczywiście, jeżeli mówimy o tym, o poprawieniu wizerunku, to trudno sobie wyobrazić, że może być jakiś inny polityk, który ma tak silne atuty w postaci doświadczenia i rozpoznawalności. Dzisiaj to jest bez wątpienia najbardziej znany polityk polski i myślę, że z bardzo dobrą etykietą, że tak powiem, jako człowiek, który no, jest przywiązany do reform i to tych dobrych reform, przywiązany do spraw wolnościowych. Cała historia też Donalda Tuska to potwierdza, że był uczestnikiem i to aktywnym Solidarności w czasach jeszcze, kiedy w Polsce panował komunizm. Więc ma te wszystkie w ręku instrumenty, które W pierwszym tym rzucie, bo mówimy o takim pierwszym wizerunkowym momencie, jest w stanie po prostu zademonstrować liderom nie tylko europejskim, ale i amerykańskim właśnie, co jest bardzo ważne, że oto Polska no, wróciła na tory demokracji, praworządności, no, tolerancji, co jest bardzo ważne wobec środowisk, które czują się inaczej, że jesteśmy krajem, który dojrzałej demokracji ponownie i to społeczeństwo zadecydowało o tym, a nie jakiś akt desperacji.
Czyli Borys Budka miał rację, że to tylko Donald Tusk jak na ten moment może odbudować wizerunek Polski na świecie.
To pozwoliłem sobie rozwinąć tę wypowiedź posła Budki. Dla polskiej publiczności to jest dosyć oczywiste, ale warto, żeby to wybrzmiało również u Państwa na antenie, wzmocnione pewnymi argumentami. Za tym myśleniem idzie po prostu historia, doświadczenie i umiejętności. To jest po prostu wybitny polityk, który potrafi porozmawiać i dojść do porozumienia właściwie z liderami tego świata. To jest niezwykle ważna cecha.
Panie ambasadorze, a kto powinien pana zdaniem zostać nowym ministrem spraw zagranicznych?
Ktoś, kto ma doświadczenie i determinację, żeby to ministerstwo z powrotem odgrywało istotną rolę w kreowaniu polityki zagranicznej. Kim ta osoba będzie?
Ja czytam, że
Czeka pan na nazwisko jakieś zapewne. Wszyscy czekamy.
Ja mogę panu podpowiedzieć, bo czytam tutaj, że do MSZ-u przymierzana jest podobno pani Katarzyna Pełczyńska-Nałęcz, była ambasador Polski w Moskwie. Podobno upiera się na nią trzecia droga. Zna pan panią ambasador Pełczyńską-Nałęcz? Zna pan ją osobiście?
Bardzo dobrze, bardzo dobrze.
No i co pan o niej myśli?
Jesteśmy zaprzyjaźnieni. To bardzo inteligentna osoba o znaczącym doświadczeniu jeszcze w Ośrodku Studiów Wschodnich. Ma pewne uprofilowanie odnośnie do polityki wschodniej. Była ambasadorem w Moskwie, ale zanim objęła to stanowisko, była również wiceministrem spraw zagranicznych, odpowiedzialnym właśnie przede wszystkim za naszą politykę wschodnią, a polityka wschodnia odgrywa niezwykle istotną rolę w naszym bezpieczeństwie i w rozgrywaniu interesów Polski. Myślę, że jest to osoba, którą warto rekomendować. Nie wiem, czy taki będzie wybór oczywiście, tym niemniej to dobrze, że a może czas już jest na kolejną kobietę, może lepsze wydanie jakieś, pani minister spraw zagranicznych, która rzeczywiście pokieruje tym resortem, ale najpierw go zmieni, bo resort wymaga rzeczywiście wielu dogłębnych napraw.
Jak pan ocenia te 8 ostatnich lat polskiej polityki zagranicznej?
Trudno mi znaleźć dobre słowo jakieś. Mówię to z przykrością, ponieważ czuliśmy właściwie wszyscy, że ta polityka jest prowadzona w formie takiego boju, właściwie tak jakbyśmy byli krajem frontowym, czy krajem, który wypowiedział wojnę niemalże całemu światu. O stosunkach z Unią Europejską chyba nie muszę wiele mówić, ponieważ konflikty z Brukselą, przede wszystkim w odniesieniu do kwestii praworządności, są dosyć powszechnie znane, ale nie tylko. Też jeśli chodzi o jakby rozumienie i podejmowanie inicjatyw, które wychodziły z grona państw członkowskich, właściwie nigdy nie byliśmy zgodni, zawsze byliśmy przeciwko. Raczej łączyliśmy się z Węgrami Viktora Orbana niż z naszymi naturalnymi sojusznikami, a zwłaszcza liderami Unii Europejskiej. Mam na myśli Francję, mam na myśli Niemcy, ale też Włochy czy Hiszpanię. Przypomnę, że jeszcze nie tak dawno, to znaczy zanim Prawo i Sprawiedliwość doszło do władzy, byliśmy w tej czołówce i można powiedzieć jednym z krajów, który rozdawał karty. Także mieliśmy wpływ na to, jaka ta polityka będzie, między innymi w odniesieniu do Europy Wschodniej. Partnerstwo Wschodnie było właściwie autorstwa naszego, polskiego, wykonywanego wspólnie ze Szwecją, bo to jest dobre zagranie, żeby w Unii Europejskiej pokazać, że ktoś jest współautorem, to wzmacnia jak gdyby tę pozycję i w wielu innych kwestiach. W okresie ostatnich 8 lat, poza konfliktami z Brukselą, z Unią Europejską, no mieliśmy sporo zatargów z Francją, poczynając od sprawy Karakali, czyli takiego kontraktu, który został zerwany, ale też w innych kwestiach, bo Francja z pewną wstrzemięźliwością, żeby nie powiedzieć niechęcią, patrzyła na to, co dzieje się w Polsce. Konflikt z Niemcami to nie muszę mówić, bo w ciągu 8 lat Prawo i Sprawiedliwość uczyniła z naszego sąsiada naszego głównego wroga, a przecież mamy w Ukrainie toczącą się wojnę napastniczą ze strony Rosji i nasza uwaga powinna być zupełnie w innym miejscu. Mieliśmy konflikt z Republiką Czeską w kwestii, którą można było dość prosto załatwić. Chodziło o kopalnię węgla brunatnego i kwestie środowiskowe i obniżenia poziomu wody, co wpływało na bezpieczeństwo hydrologiczne części Republiki Czeskiej, obywateli tam mieszkających.
Mamy zupełnie absurdalny konflikt z Ukrainą w sprawie zboża, choć mogliśmy znowu, powtórzę, to załatwić zupełnie inaczej. Ścieżkę pokazała nam Rumunia, pokazała Słowacja, które porozumiały się co do kontroli kontyngentów, co do właściwego upoważniania firm, które transportują po prostu produkty rolne z Ukrainy do innych krajów. Można było to, jak to mówi się potocznie, ogarnąć, ale wybraliśmy drogę walki tylko dlatego, i to trzeba powiedzieć sobie jasno, że kierownictwo partii Prawo i Sprawiedliwość chciało pozyskać część głosów Konfederacji, partii antyukraińskiej i w jakimś stopniu nawet prorosyjskiej. I żeby ten elektorat przyciągnąć do siebie, postanowiło zniszczyć właściwie nasze relacje z Ukrainą. Mamy więc sytuację w sumie komfortową dla nowego, dla przyszłego rządu, że cały świat naokoło nas, także Stany Zjednoczone, żeby było jasne, a wiem to od moich przyjaciół w Waszyngtonie, a także tutaj na miejscu w Warszawie, oczekuje na zmianę polityki zagranicznej Polski na bardziej przyjazną, bardziej wyrozumiałą, no i taką, powiedziałbym, politykę w dialogu, a nie w ustawicznej walce, tupaniu nogami, waleniem w bęben, którego byliśmy świadkiem właściwie przez całe 8 lat. I sprawiło to, że nasza reputacja jako kraju jest w tej chwili taka, że Polska to jest kraj problemów, a chcemy, żebyśmy byli krajem, który jest postrzegany jako kraj, który rozwiązuje problemy, a nie ich dostarcza.
Panie ambasadorze, a czy Polska powinna mieć ambasadora w Izraelu? Od 2 lat nie ma polskiego ambasadora w Izraelu. Nawet w kontekście tego, co teraz tam widzimy, co się tam dzieje.
Ja powiedziałbym tak, wielu ambasadorów powinniśmy odwołać, ale tam powinniśmy akurat mianować, zwłaszcza w tej sytuacji, w której nasi sojusznicy, dzisiaj mamy kolejny dzień wizyt przywódców zachodnich krajów, mam na myśli premiera Wielkiej Brytanii, ale był już prezydent Stanów Zjednoczonych Joe Biden, był kanclerz Republiki Federalnej Niemiec Scholz. Mnożą się głosy poparcia, bo jakbyśmy nie patrzyli, a byliśmy państwem, krajem, który utrzymywał pewną równowagę w relacjach pomiędzy państwami arabskimi i Izraelem, to dzisiaj w obliczu tej ewidentnej agresji ugrupowania Hamas powstał problem, w którym powinniśmy się opowiedzieć za prawem do obrony. Jednak tak jak Ukraina ma prawo do obrony i my mamy prawo do obrony własnego terytorium.
Przypomnę, że Polska była dostarczycielem dosyć poważnej pomocy humanitarnej już wcześniej właśnie do autonomii palestyńskiej. Ja byłem trzykrotnie jako wiceminister też, byłem w autonomii, byłem w Ramallach, rozmawiałem z przywódcami, między innymi z prezydentem, który obecnie wciąż sprawuje władzę w autonomii palestyńskiej, prezydentem Abbasem. I muszę powiedzieć, że Polska była takim czynnikiem sprawczym, aby gospodarka się odbudowała, a poprzez to, żeby kwestie militarne i walki, i terroryzmu zwłaszcza, no, spadły z agendy jak gdyby, bo młodzi ludzie mają pracę i mają perspektywę na przyszłość. Niestety widzimy dzisiaj, że to się nie udało, że ktoś postanowił zburzyć jedyną zresztą, to trzeba jasno sobie powiedzieć, jedyną taką udaną inicjatywę, jaka powstała w okresie prezydentury Donalda Trumpa, czyli porozumienie Abrahama. To był inteligentny zamysł, aby kraje arabskie uznały państwo Izrael i wzajemnie, i aby agresja, czy stan właściwie permanentnego napięcia wojennego został obniżony. I ta ścieżka dosyć daleko była już pokonana. My spodziewaliśmy się w najbliższym czasie nowych gestów ze strony Arabii Saudyjskiej i Izraela wobec Arabii Saudyjskiej. Najwyraźniej, i tutaj możemy spekulować, różne siły chciały po prostu zniszczyć ten proces no, obniżenia temperatury na Bliskim Wschodzie. Ta łamigłówka jest dość prosta. Jakie kraje mogły być zainteresowane odwróceniem uwagi chociażby od innych spraw, wywołaniem konfliktu na Bliskim Wschodzie? Jakie kraje mogą być zainteresowane, aby Stany Zjednoczone miały kolejny jakby front do obrony, już nie tylko wspieranie Ukrainy, ale też wspieranie Izraela. Myślę, że nie muszę tutaj podpowiadać, średnio zorientowany nasz słuchacz czy widz wie, o jakich krajach mówię.
A co pan myśli o słowach prezydenta Bidena, który właśnie był w Izraelu i powiedział tak: strzeżcie się do władz Izraela, by nie popełnić takich błędów jak Stany Zjednoczone po 11 września.
No, tu chodzi o demokrację oczywiście i poszanowanie dla prawa, dla konstytucji. Izrael ma wewnętrzny problem też. Chodzi o próby zmiany w sądownictwie. I byliśmy obserwatorami tych setek tysięcy obywateli, które wyszły na ulicę, aby bronić praworządności w Izraelu.
I najwyraźniej rząd Izraela, zamiast podjąć dialog, rzeczywisty dialog z tymi środowiskami, a to jest poważna część społeczeństwa izraelskiego, no, wolał wejść w konflikt, jak gdyby tracąc z oczu realne zagrożenia, jakie są tuż za granicą, czyli idą ze strefy Gazy. To są zaniechania, które rząd popełnił. Ta przestroga prezydenta Bidena oczywiście była oparta na doświadczeniu Ameryki, które odbiło się bardzo boleśnie nie tylko na obywatelach amerykańskich, którzy dbają o jedność państwa, ale nawet ja, muszę powiedzieć, bardzo to przeżyłem. Do późna, do rana praktycznie śledziłem wydarzenia. Nie mogłem uwierzyć własnym oczom, że miałem wrażenie, że Ameryka się wali. Jeżeli Ameryka przeżywa taki kryzys, to co nas czeka w takim razie, bo jednak Stany Zjednoczone są tą właściwie jedyną globalną potęgą, która dba o to, aby zasady nie tylko praworządności, ale demokracji, konstytucjonalizmu, żeby one po prostu były dotrzymywane. Stąd przestroga ze strony prezydenta Bidena, ja to tak rozumiem. Zresztą w Polsce przemawiając też nawoływał do tego, że o demokrację trzeba dbać zawsze, że to nie jest wartość dana raz na zawsze i że zrozumieliśmy to wówczas, że Polska jest ważnym partnerem, sojusznikiem Stanów Zjednoczonych, ale żeby być wiarygodnym jeszcze do tego partnerem, to musi szanować te wartości, które są szanowane w Stanach Zjednoczonych. Nie może być tak, nie chcę wymieniać tutaj, żeby nie wywoływać kontrowersji, że sojusznikiem jest kraj, który jest posądzany albo o którym wiemy, że jest de facto krajem autorytarnym, że jest to autokracja. Ten kraj może oczywiście współpracować w jakimś zakresie, ale nigdy nie będzie wiarygodnym sojusznikiem. A to jest niezwykle istotne w tak delikatnej sytuacji, jaką obserwujemy obecnie.
Panie ambasadorze, prezydent Duda nie został jeszcze zaproszony do Białego Domu przez obecnego prezydenta Stanów Zjednoczonych Joe Bidena. Prezydent Duda to bagatelizuje, mówi, że był w Białym Domu 3 razy, ale wszystkie te wizyty były za prezydentury Donalda Trumpa. Czy myśli pan, że teraz po zmianie rządu w Polsce prezydent Duda ma szansę, czy będzie miał szansę na takie zaproszenie i ewentualnie pana zdaniem pod jakimi warunkami?
Być może do tego dojdzie, jeżeli prezydent Duda wykaże się teraz odwagą i rzeczywiście umożliwi uformowanie demokratycznego rządu. Ale tak jak widzimy to dzisiaj w Warszawie, tak się nie stanie. Więc prezydent Duda pozostanie jako orędownik jednak jednej partii, której członkostwo teoretycznie pozostawił za sobą, ale sercem i duchem najwyraźniej ciągle tkwi w szeregach. Ja bardzo dobrze pamiętam wizyty prezydenta Dudy w Waszyngtonie, w Białym Domu. Nie chciałbym być złośliwy, żeby przypominać szczegóły tych wizyt i podpisywanie dokumentów i te inne historie, które się wydarzyły.
Ależ proszę bardzo, może pan być złośliwy.
Tak, ale właściwie nie ma to sensu, bo to już minione, a już nie ma tego prezydenta i mam nadzieję, że nie będzie. Wybory są w przyszłym roku, więc prezydent Duda ma już niezbyt wiele przed sobą też jako prezydent Rzeczypospolitej. Raczej nie spodziewałbym się, żeby prezydent Duda po pierwsze wykonał jakieś gesty, które by wzmacniały jego wizerunek, a po drugie myślę, że jednak choć Biały Dom, umownie Biały Dom, administracja amerykańska nie jest małostkowa, to jednak pamięta się, że prezydent Duda zwlekał z uznaniem wyboru prezydenta Bidena, że nie spieszył się z gratulacjami, a te, które wysłał, były kuriozalne. Myślę, że w pamięci wielu osób to pozostaje, chociaż powtarzam, Ameryka to wielki kraj i drobiazgi nie odgrywają tak dużego znaczenia w prowadzeniu polityki, kształtowaniu polityki zagranicznej, jak w naszym przypadku. U nas takie zdarzenia są noszone w pamięci, są niezwykle emocjonalnie przeżywane. W Stanach Zjednoczonych, jak się nauczyłem, to są rzeczy, które są marginalne, ponieważ administracja amerykańska zajmuje się rzeczywiście dużymi problemami i te małe, takie jak niestosowności jakiegoś polityka, nikną po prostu, idą w niepamięć.
No ale Biden musi Dudzie coś pamiętać i nie móc zapomnieć, skoro go nie zaprasza, panie ambasadorze.
Ale nie spodziewałbym się. Ja myślę, że przede wszystkim pamięta o tym, że prezydent Duda nie wykonał niektórych zobowiązań też. Obiecywał, że jednak podejmie realne kroki poprawiające praworządność w Polsce. A przecież wiemy, że w dniu ogłoszenia wyborów mianował 72 bodajże neosędziów, a więc wpisał się po raz kolejny w niszczenie praworządności de facto.
próbując zabetonować sferę tak ważną jak sprawiedliwość, bo oczywiście przyszły rząd zrobi wszystko, żeby to odkręcić i myślę, że będzie miał metody, znajdzie metody na to, aby być skutecznym. Natomiast to są takie po prostu takie podstawianie nogi, takie chłopięce, powiedziałbym, taka zabawa w piaskownicy, że zanim pójdę, to jeszcze rzucę łopatką i to źle świadczy o tej prezydenturze. I myślę, że ambasada amerykańska w Warszawie, ale też Departament Stanu i Biały Dom dostrzega te poważne rysy, które wystąpiły na generalnie wizerunku polskiej prezydentury w okresie właśnie Andrzeja Dudy. I to tak szybko nie jest rozwiązywane ani akceptowane.
Bardzo dziękuję za naszą rozmowę. Ryszard Schnepf, były ambasador Polski w Stanach Zjednoczonych, w Waszyngtonie, historyk, iberysta, także wykładowca akademicki, był naszym gościem dzisiaj. Dziękuję za nasze spotkanie.
Ja dziękuję uprzejmie również.